No.
Lead, this is TOC.
Tym razem wciąż jest otwarte.
Status of the active shooter threat is currently unknown.
No to nie, wchodzimy tu po prawej, bo tu przynajmniej na blisko nie ma co
Move in and secure the area quickly.
Dobra, idę do ciebie.
zastrzelić.
No to wchodzimy prawo, wchodzimy prawo.
Dobra.
I uważaj tutaj od razu. Powoli.
To są schody i drzwi po prawej. Będą? Tak, tu są drzwi, zamknięte drzwi, patrzę lewo. Za klatce nikogo nie ma, dobra.
Dobra, to ja patrzę klatkę, a ty sobie sprawdzaj drzwi.
Dobra. To tak. Są drzwi. Za drzwiami jest teraz kuchnia, ale po prawej jest gościu uzbrojony.
Mhm.
Właśnie sobie poszedł. Ale na prawo tam trzeba rzucić fleszę i wbijać do niego i obezwładnić go.
To ja ci mogę otworzyć drzwi, a ty sobie fleszujesz.
No dobra, to są po prawej. Dwóch tam jest, dwóch tam jest.
Wbijam.
Znaczy moje krwawienie. Co za śmieci mnie poddał. Dobra, chuj, robimy.
Mamy trzech cywili chyba tutaj. Jeden w pomieszczeniu.
A to napastnicy są wszyscy. Sprawdzam korytarz, sprawdzam prawo.
There.
O, to jest cywil.
Move. Move and stay there. Move over there.
Do mnie, kurwa.
Move to the sound of my voice.
Dobra, zakuwaj go.
Move towards me. Move over here.
Paralizatory w sumie, no. Kujego.
No, ja zapomniałem, że mam paralizator. A, kuję też drugiego.
Nie, właśnie paralizatoryśmy to zrobili, ty, nie?
TOC to element.
No.
Trailers on the way.
Ja kuję kolejnego.
TOC to entry team.
Element to TOC. Threat is down.
Continue with objective.
Suspect ready to go.
Od razu broń z nich czas ten.
Tak, podniosłem. A ten nie miał broni?
TOC here.
To nie
Send them.
A tu jest jedna broń.
miał broni.
A tu nie miał?
Czy coś... Nie.
Tutaj tu jest jakaś na ziemi. To jest jego.
No dobra.
Zabezpieczona. Dobra, forma serweru tutaj jest.
Przybijam do ciebie.
Zgłaszam.
TOC to lead. Secure it and keep going.
Dobra, dobra. Tutaj jest czysto, tu czysto. Tu małe pomieszczonko.
Teraz sprawdzam, czy tu są jakieś dowody do zebrania. Nie ma.
Tak, broni też nie ma. Dobra, trzeba tu chyba ten wyjść na klatkę schodową.
Tam sprawdzałeś pomieszczenie, ten kibel, tak?
Tak, sprawdzałem, no.
Uważaj.
Jesteś?
Jestem, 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 jestem.
Dobra. Tak, lewo czyste.
Patrz prawo sobie, patrz prawo.
A po prawej jest. Na blisko.
Co, fleszyk?
Leży. Leży.
Podjeżdżam. Może górę.
Tak, patrzę górę, no.
Patrz górę, dobra.
Też z dołu do nas mogą walić, jak coś.
Mhm.
Klatka schodowa.
Dobra, tu nic nie ma.
A, sprawdzam klatkę schodową tutaj.
Dobra, zabezpieczam od razu.
Entry team to TOC.
Ale nie zabiliśmy go.
One suspect down. Got them all zipped up.
Jest ranny.
TOC to entry team. EMTs and trailers are
Tak?
Mhm.
standing by.
To nawet i dobrze. Dobra, klatka schodowa była czysta. Dół prawdopodobnie też jest czysty. Dobra, chodź do góry może, co?
Tak, wbijemy górę, tak.
Dobra. A, idę do lewej, ty idź do prawej.
Nie, ty. Dobra.
I wychylimy na 3-4 na nich. Dobra, to chodźmy na nich już.
Powoli.
To na shifcie.
Mhm.
A tam po prawej jest ten u ciebie pokój tego gamera.
Nic tu nie ma.
Mnie też tu nic nie ma.
Widziałem gościa.
Gdzie?
Na wprost tutaj. Na E, na N, na N.
Tak, słyszę, no.
Chował się tam do pomieszczenia. Nie wiem, czy na blisko może nie być.
To jest pomieszczenie, podchodź.
Podchodzę, podchodzę, podchodzę. Mogę dać flesza.
Tak, jest tam. No, to dawaj, tam proszę do środka.
Podjazd. Wjeżdżamy. Coś tu jeszcze jest. Coś tu jeszcze jest. Po lewej. Po lewej, lewo. Wiesz, jakiego miałem dziwną sytuację?
Sprawdź tam, no. No.
Że nie mogłem strzelać, bo jakby za bardzo się do kartonu przytuliłem, nie?
A, wiem, no.
TOC reporting. Proceed with mission.
Zakuwam go, zbieram dowód. Tego też zakuwam.
Są drzwi otwarte.
They're buckled up and good to go.
Ale dostał liście ode mnie.
Element to TOC.
Słyszałem.
Suspect secure, ready for pickup.
A,
Lead, this is TOC.
Cywila mam.
Continue with objective.
Put your hands up now! Get down and put your hand. Get down and don't move! LSPD, hands up! Hands up! Police, hands up!
Łapy, kurwa, podnoś.
A to jest to pomieszczenie, ta ubikacja, no.
Przybijam, przybijam tu do kibla. Kibel pusty. Biorę ją od razu.
No, obezwładnij.
You're gonna be okay. Civilian ready.
Talk to my sons. There's nothing going on here.
Lead to TOC. Civilian secure.
Dobra, wracamy.
TOC to lead.
Lecimy dalej.
Trailers incoming. Proceed with caution.
When was the last time he offered to help?
Wracamy. No to co, na pokój gamera idę go sprawdzić.
Dobra.
Drzwi. Tak, tu zaraz za drzwiami jest dwóch z bronią. Jeden jest celowany do lewej strony, drugi na nas.
Mam flesza jeszcze od razu.
Wysadzam ich C4.
Dobra.
No, podkładam.
Dobra, odsuwaj się.
Dobra. Palę do.
LSPD, don't move! Put your hands where I can see them. Police, don't move! LSPD, don't move! Police, hands in the air! Police, get down! Hands up! Don't move! Get down! Now!
Dobra, on żyje.
Żyje.
Hands up and get hands in the air!
Drugi nie żyje.
LSPD,
Mam brata, mam brata, mam brata na muszce.
hands up now! Get down and put your hands up! Get down and don't move!
Uważaj, nie przechodź, nie przechodź dalej, nie przechodź dalej, nie przechodź dalej.
Do prawej jest też jakiś.
Uważaj, na daleko po lewej.
Hands up! LSPD, don't
Rzucam tam flesza.
Nie, nie przechodź.
Hands where I can see them! Police, don't move! LSPD, don't move!
Przechodź, przechodź, przechodzimy. Po lewej widzę kogoś.
Police, hands in the air! Police, get down!
Mam tu jednego napastnika, opuszcza broń.
Don't move! Get down! Now! Put your hands up and get down! Hands in the air!
Zakuwam go od razu.
LSPD!
Gdzie idziesz, kurwa?
Put your hands up now!
Nie masz broni, śmieciu.
Ej, bo on spierdala.
Element, this is TOC. Roger, trailers inbound.
Ja jestem tu u ciebie. No, czekaj. Co, pilnuj tam, żeby nikt nie wybiegł z tamtego pokoju. A zakuwam jednego.
No spierdala, stary.
Ready.
Gdzie ty, kurwo, idziesz? Dostaniesz w pizdę zaraz.
Entry team, this is TOC. Trailers incoming.
Cover.
Proceed with caution.
Move and stay there. Hold there.
Ej, dostaję głowę zaraz.
Tak, podchodzę.
Wydupcę mu głowę chyba. Tam jest ten streamer od razu.
Tu jest czysto. Tak, to jest streamer, no.
Get down and don't move! LSPD, hands up!
O, typ, typ, typ.
Wracaj, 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 wracaj.
Ja, bo tu przez ścianę też zostaję. Ja już nie mam nade'a, mam tego z kulami gumowymi.
Ja mam flesza też, ale ja mam też dobra, duszę ich tam. Uważaj, celuj go na niego.
Put your hands up and get down.
Duszę ich tam.
Get down and put your hands up.
Dobra, wbijamy?
Rzucam flesza jeszcze.
Dobra.
Dobra, wbijaj, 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 wbijaj.
Police, Hands up! LSPD, don't move!
Mam streamera.
Hands where I can see them! Police, don't move!
Ja, to jest jakiś ziomek z bronią.
LSPD, don't move! Police, hands in the air!
Przyjmuję go.
No, zakuwam.
Stay quiet and stay still. Ready for the ride. TOC. One cup. Compliant. Police, get down!
This is TOC.
Zgłaszam komputer jakiś.
Trailers inbound.
Kuję go.
Put your hands up now!
Nie mogę go skuć.
Dobrze.
Dobra, teraz.
Your actions have consequences. All finished?
No. Ej, ten miał broń? Miał broń, tak.
Element to TOC. Suspect secure.
TOC to element.
Zbieram dowód.
Dobra.
Proceed with mission.
Ten miał broń?
Jeszcze brat został. Gdzieś tu był brat. Jest brat? Idę do brata.
Biegnę do ciebie.
Don't worry, everything is gonna be okay.
Sprawdzam jeszcze tutaj pokój.
Ready for evac.
Nic nie ma. O, dobra.
Entry team to TOC. Civvy is ready.
TOC reporting. Move on.
Dobra, tu jest jeszcze jedna broń. To są dwie bronie na korytarzu, zabezpieczam je.
Dobra. Mam broń też.
Druga. A sprawdzam, co mam jeszcze zrobić.
Move over there. Move there.
Uwolnij wszystkich cywili, czyli to nie wszystko.
Move forward.
No tu jest, tu jest, tu jest.
I need you to move.
Ten miał jakąś broń?
Się patrzę.
Miał, dobra, jest tutaj. A, czyli pewnie na parterze.
Mhm. Się sprawdzę, czy tu ma jakieś dowody do zebrania.
A tu tego streamera nie ma nic. Dobra. To do głównych drzwi musimy na piętro zejść. Znaczy na parter w sumie. Ja jestem już przy głównych drzwiach.
Dobra. Wracam. Coś tu było chyba u niego. Jakiś dowód.
Ja tu już mam wszystko zgłoszone.
Gdzieś. Tylko wiesz, chodzi czasami coś na biurkach leży, nie?
A.
O to mi właśnie chodzi. O YouTube. Co to jest? How best design. BookTube.
<laughs> Bób tup. <laughs> A, dawaj.
Wracamy.
Ja zobaczę co z góry. Nic nie widać. No dobra, musimy klatką schodową na dół.
Schodzimy. To tutaj. Z tyłu.
No tak, faktycznie.
Przeładuję sobie.
Ja też.
Czekaj jeszcze.
Hands up! Don't move! Get down!
O, tam będzie ostatni.
Now! Put your hands up and get down! Hands in the air!
Ja od drugiej strony.
Zatrzymaj się, kurwa, bo dostaniesz głowę zaraz.
LSPD! Put your hands up now!
Police, get down!
Dobra, przejmuj go.
Zakuwam go.
I have to do this. They're good.
Just want to go home.
Element to TOC. Civilian is good to go.
Dobra, mamy.
Compliant.
No,
Please, I can't feel
Element, this
coś jeszcze jest niezrobione.
my hands.
is TOC. Trailers are ready.
No, tu nikogo nie ma. Dobra, to musimy wrócić na górę jeszcze chyba, bo tam jakąś broń pewnie nie zabezpieczyliśmy.
Mhm.
Ale tu jest to na piętro. Aha, czekaj, tutaj? To jest zabezpieczone. A tam w tym pokoju jeszcze w takim razie nie jest jakaś.
Aha. Farmę serwerów.
Lead to TOC. Got it bagged.
TOC here. Forensics is standing by.
Skoszyłeś?
Gość jakąś farmę serwerów to była.
No, ja też mam.
I'm an OG. You know what I mean?
Move there.
Czekaj, tu nie ma jakiejś broni na tym?
Don't get up.
Na podłodze nie ma. Czyli coś jeszcze u góry jest w takim razie. Chodźmy na piętro. Drugie.
Dobra, już idę.
Yo, man, I didn't mean it. I'm struggling.
No czekaj, no to do tego gamera, to tam u niego coś musi być. I tak, tu jest jedna broń, tu jest coś do złuszenia.
Kurwa, nie wiem, stary.
Też nie mam pojęcia, bo tutaj nic nie ma pozostałości jakichś. Tu.
Czy gdzie jest ta kratka? Czekaj, muszę tę kratkę obczaić.
Gdzie jest ta kratka? Ale to chyba w tym pomieszczeniu. No tu też widzę, że go ten.
Dobra, ja nie wiem, tu nic nie widzę. Jeszcze idę do tego drugiego pomieszczenia na tym piętrze.
Właśnie ja tu jestem teraz.
To jakaś broń tu musi być, czy coś. To co innego jak nie broń. O, jest, dobra.
To w ogóle Masz coś?
Nic.
No ja go nie widziałem, a to byłem u niego.
Tu na ziemi leży opisu, ale to jest jeszcze nie koniec. Coś jeszcze mamy.
A ten jakąś broń opuścił jeszcze jedną?
I dobra, chodźmy jeszcze sprawdzić klatkę schodową.
No dawaj.
Tylko tą, wiesz, zewnętrzną.
Mhm.
Nie wiem, czy u niego się dało tam przejść? Chyba nie.
Nie, u niego chyba nie.
Na dół. Tu gdzieś przez któreś pomieszczenie, tu po prawej? Gdzieś się dało przejść do tej klatki. Tu nie ma nic. Mi się wydaje, że na klatce może być jeszcze jakiś jeden ziomek. Tu jest klatka schodowa. Wiesz?
No nie mamy wszystko, tak. Idę.
No, klatką schodową wchodziliśmy, nie?
Tak, ale tu nie patrzyliśmy.
No, tu jeszcze nie przeszliśmy, ale...
A tu to wchodzi teraz się pomieszczenie chyba. O, tu są jakieś drzwi, ale tu nie wiem, czy to nie są te drzwi.
Nie, tu nie byliśmy, tu jest... Nie, byliśmy, bo to jest ten napastnik zakuty.
Aha, dobra.
To jest to pomieszczenie.
No to jest to pomieszczenie.
To już nie ma pomysłu, co może być jeszcze. Tu są dwie klamki.
Ale ten, wiesz co, tu, ten co, gdzie tu to ma? Tu ma tą klamkę.
Tu jest jedna. Dziwne, co?
Właśnie nie wiem, o co tu chodzi. Gdzieś coś jest, ale... Gdzieś dzwoni, ale nie wiem gdzie.
I ain't do shit. I was picking up some stuff.
Nie wiem, idę po raz trzeci sprawdzić, czy tam jeszcze jakieś klamki nie było, bo serwery raczej to wszystko już też mamy.
Znaczy, to są te kreacje, to raczej nie. Ja strzelałem.
LSPD, don't move!
Get down and put your hands up. Get down and don't move!
Nie, no, totalnie nie mam pomysłu, co jeszcze to może być.
Nie mam żadnego pojęcia właśnie.
O, spójrz nielegalne zdjęcia osób nieletnich.
Making it safe.
Gdzie to było?
Entry team, this is TOC.
To przy łóżku.
Confirming evidence secured.
Dobra, mamy. Co?
I ain't do nothing.
Jeszcze coś? Nie. To jest akurat niemożliwe.
Może gdzieś się jakaś broń zapodziała gdzieś. Mam! Broń tu, akacz jest. Koło biurka streamera.
Gdzie?
Real spit, man. I got a drug problem.
Lead, this is TOC.
A to ja tego nie widziałem na przykład, nie?
That's how we get it done, folks. Roll in for debrief.
Dobra.
Ja na przykład tego nie widziałem, nie? To dziwne.
Teraz mi tak bigło, jak podnosiłem chłopa. Żeby go przesunąć.
Dobra, mamy wszystko.
Będzie A+, bo czas pewnie też. O kurwa, patrz stary.
No, blisko.
Znaczy czas, bo ty mówiłeś, że to nie czas, tylko...
Nie czas tylko, że zabiliśmy ich.
Tak, no.
No trudno, inaczej się nie da. Znaczy da się, ale no. Tak wyszło.
Nie wiem, o co ci chodzi.
Ale fajnie, a plus to też jest git.